W tysiąc trzysta osiemdziesiątym piątym roku Polska i Litwa zawarły unię, która ze zmianami przetrwała aż do końca osiemnastego wieku. Dziś to wydarzenie może się jawić jako całkiem naturalne i słuszne posunięcie, lecz w tamtym czasie wielu tak tego nie postrzegało. Litwa uchodziła za jednego z głównych polskich wrogów. W dodatku Litwini mieli opinię barbarzyńców czy wręcz dzikusów. Dlaczego zatem zdecydowano się na ten związek? Na to pytanie spróbujemy odpowiedzieć w tym materiale. W tysiąc trzysta siedemdziesiątym szóstym roku, czyli na dziewięć lat przed zawarciem pierwszej Unii Polsko-Litewskiej, Litwini najeżdżają na leżącą do Królestwa Polskiego Ruś Halicką. Litewskie zagony pod wodzą księcia Kiejstuta, grabiąc i mordując, docierają aż pod Tarnów. Według części badaczy w tej wyprawie miał brać udział sam przyszły król Polski Jagiełło. Ale to zdarzenie nie było żadnym ewenementem w średniowiecznej historii Polski. Już przy historycznym przodku Jagiełły, niejakim Pukuwerze, można znaleźć pod rokiem tysiąc dwieście dziewięćdziesiątym zapiski, że wysyłał on liczne wojska na Polskę. Od dwunastego wieku Litwini regularnie najeżdżają polskie ziemie. Litwa była państwem biednym, słabo zaludnionym, ale wraz z postępami ekspansji w księstwach ruskich coraz rozleglejszym. Polska dla Litwinów była w owym czasie rezerwuarem bogactw i niewolników. Tradycje najeżdżania ziem polskich były zatem bardzo silnie zakorzenione w kulturze politycznej litewskich władców. Zapoczątkował je Mendog, pierwszy król Litwy, który zjednoczył litewskie ziemie i powiększył je o sporą część Rusi. Za czasów jego panowania aż czternaście razy Litwini wyprawiali się na księstwa piastowskie. Doprowadzało to do wyludnienia wschodniej Polski, ale najeźdźcy zapuszczali się nawet pod Łęczycę i Kalisz. Jednym z najbardziej narażonych regionów było Mazowsze. Litwini aż trzy razy palili Pułtusk. W tysiąc dwieście sześćdziesiątym drugim roku zdobyli Jazdów, późniejszy Ujazdów, gdzie ścieli głowę księcia mazowieckiego Siemowita pierwszego. Jego syn Konrad spędził potem dwa lata w litewskiej niewoli. Więcej szczęścia miał Leszek Czarny, który w tysiąc dwieście osiemdziesiątym drugim roku w bitwie pod Narwią rozbił połączone siły Litwinów i Jaćwingów. Swój sukces powtórzył, odpierając kolejny najazd w następnym roku. W okresie rozbicia dzielnicowego nie było praktycznie możliwości skutecznego rozwiązania litewskiego problemu. Podczas gdy jeden książę dogadał się ze wschodnim sąsiadem, to w tym samym czasie Litwini najeżdżali innego Piasta. Dopiero za czasów Władysława Łokietka zaczęto postrzegać w litewskich kniaziach potencjalnych sojuszników. Powodem był naturalnie wspólny wróg. W tysiąc trzysta dwudziestym piątym roku książę Kazimierz, późniejszy król Polski Kazimierz Wielki, zawarł związek małżeński z Anną, córką wielkiego księcia Giedymina. Było to przypieczętowanie aliansu, który Łokietek projektował przeciwko Krzyżakom. Polski władca dążył do odzyskania straconego w tysiąc trzysta ósmym roku Pomorza. Litwini z kolei zmagali się z krzyżacką ekspansją skierowaną na ich ziemię.
Łokietek swój sojusz wypróbował jednak nie przeciw zakonowi Najświętszej Marii Panny, lecz w tysiąc trzysta dwudziestym szóstym roku najechał Brandenburgię. Okrucieństwo i barbarzyństwo pogańskich Litwinów sprowadziło na króla falę krytyki. Pojawiły się głosy, że polski władca wspiera pogan. Potwierdziło się to, gdy pod koniec tysiąc trzysta dwudziestego ósmego roku Łokietek opowiedział się przeciwko krucjacie na ziemię litewskie króla Czech Jana Luksemburskiego i Krzyżaków. Skutkiem tego wyprawa zamiast na Litwinów ruszyła na Polskę. Czesi, powołując się na prawa do polskiej korony, nadali Krzyżakom Pomorze Gdańskie i schołdowali sprzymierzone z zakonem przeciwko Litwinom Mazowsze. Kazimierz Wielki prowadził już zgoła inną politykę od swojego ojca. Starał się utrzymywać dobre relacje z Litwą, ale nie zawsze się to udawało. Nie zamierzał natomiast prowadzić wspólnych wypraw wojennych. Z czasem stało się nawet wręcz odwrotnie. Tym razem to Litwini stawali się obiektem polskich, a raczej polsko-węgierskich najazdów. Powodem sporu była Ruś. Był to obszar rywalizacji między Polską, Litwą i Węgrami. W tysiąc trzysta dwudziestym trzecim roku Polacy i Węgrzy obsadzili na tronie Rusi Halicko-Włodzimierskiej mazowieckiego Piasta Bolesława, który przyjął imię Jerzy drugi i przeszedł na prawosławie. Jego żoną została zaś córka wielkiego księcia litewskiego Giedymina, Eufemia. Po siedemnastu latach rządów Jerzy drugi został jednak otruty przez miejscową szlachtę. Od tego momentu zaczęła się długa walka o to księstwo. W tysiąc trzysta pięćdziesiątym pierwszym i w tysiąc trzysta pięćdziesiątym drugim roku polskie i węgierskie hufce wyprawiały się na Litwę. Jednak w miarę polskich sukcesów w opanowaniu Rusi Halickiej relacje Krakowa i Wilna się stabilizowały. W tysiąc trzysta pięćdziesiątym szóstym roku zawarty został układ pokojowy, a dziesięć lat później doszło do ostatecznego podziału spornych ziem. Polska wzięła Ruś Halicką, a Litwa księstwo włodzimierskie i Podole, z których to litewscy książęta składali hołd lenny polskiemu królowi. Stałym elementem polityki Kazimierza Wielkiego na kierunku litewskim była chęć jej chrystianizacji. Naturalnie podniosłoby to prestiż polskiego władcy, ale również rozszerzyłoby to polskie wpływy daleko na wschód. Litwa w owym czasie była krajem na pół pogańskim, bowiem ziemie ruskie były w większości prawosławne, ale dla papieża liczył się jedynie obrządek łaciński. Litewscy władcy zdawali sobie sprawę, że chrzest stanowi cenny argument polityczny, dlatego co jakiś czas deklarowali, że chcą przyjąć chrzest od jakiegoś państwa, co oczywiście miało przynieść określone korzyści polityczne. Terytorialnie Królestwo Polskie przy Wielkim Księstwie Litewskim było karłem, ale politycznie, gospodarczo i cywilizacyjnie znacząco przewyższało wschodniego sąsiada. Król Kazimierz stworzył z Polski nowoczesne, bogate państwo z warownymi miastami i murowanymi zamkami, sprawną armią i rozwijającą się gospodarką. Z perspektywy Krakowa czy Poznania, chodzący w skórach pogańscy Litwini jawili się jako dzikusy.
Ten wizerunek potwierdzały łupieżcze najazdy, do których po śmierci Kazimierza Wielkiego znów zaczęło dochodzić. Skąd zatem pojawił się pomysł, by polskiego króla, córkę Ludwika Węgierskiego, pochodzącą z jednej z czołowych europejskich dynastii Jadwigę Andegaweńską, wydać za mąż za jakiegoś Jogajłę? Powodów takiego posunięcia można podać kilka, ale jednym z głównych były niewątpliwie owe litewskie najazdy. Wybór na tron Polski Jadwigi był zerwaniem unii personalnej z Węgrami, a to tron krakowski dla Madziarów był główną gwarancją utrzymania przy Polsce Rusi Halickiej. Litewskie najazdy na tę ziemię powodowały, że Polska nie mogła narażać się na konflikt z dwoma wrogami. Kandydatura Jagiełły do ręki Jadwigi dawała szansę na utrzymanie spornej Rusi. Ponadto potężną terytorialnie, ale słabszą organizacyjnie Litwę uważano za doskonały teren do rozszerzenia polskich wpływów. Była to zupełnie inna optyka od tej, jaką wtedy prezentowało chociażby Mazowsze, które w Litwie widziało jedynie teren do ewentualnych podbojów. Możnowładcy małopolscy uważali dodatkowo, że po przybyciu do Krakowa pozycja Jagiełły będzie tak słaba, że stanie się marionetką w ich rękach. Również Jagiełło i jego otoczenie dostrzegali wielką szansę, jaka rysowała się przed Litwą, jak i przed nim osobiście. Wielkie Księstwo Litewskie było w tym czasie państwem otoczonym przez państwa chrześcijańskie, które nie kryły swoich ekspansjonistycznych dążeń wobec Litwy. Wielki książę moskiewski Dymitr Doński zapowiadał odebranie Litwie ziem ruskich, a Krzyżacy w imię chrystianizacji dążyli do zagarnięcia Żmudzi. Polska była jedynym z tych liczących się sąsiadów, który praktycznie nie wyrażał żadnych roszczeń. Co więcej, Polska miała zamrożony spór z Krzyżakami, czyli jednymi z największych wrogów Litwy. Unia z koroną miała zatem dać Wielkiemu Księstwu silne wsparcie, a chrzest odebrać Krzyżakom powód do dalszych najazdów. Istniały także argumenty wynikające z sytuacji wewnętrznej. Ojciec Jagiełły Olgierd rządził Litwą wspólnie ze swoim bratem Kiejstutem. Po śmierci Olgierda Jagiełło wdał się w spór ze stryjem i jego synem Witoldem, co wykorzystali Krzyżacy. W tysiąc trzysta osiemdziesiątym drugim roku Kiejstut zginął uwięziony przez Jagiełłę. Dwa lata później Witold uznał władzę kuzyna, ale nie traktował tego jako czegoś trwałego. Zatem ślub z przedstawicielką potężnej dynastii i korona królewska miały wzmocnić pozycję Jagiełły na Litwie. W styczniu tysiąc trzysta osiemdziesiątego piątego roku do Krakowa przybyło oficjalne poselstwo litewskie, które zwróciło się z prośbą o rękę Jadwigi. Trzy miesiące później zgodę na ten ślub wydała matka Jadwigi Elżbieta Bośniaczka. W sierpniu tego samego roku w litewskim Krewie ustalono warunki małżeństwa. Litwini zobowiązali się między innymi do zwrotu uprowadzonych jeńców. Jagiełło miał odzyskać utracone przez Polskę ziemię, a Litwa i Ruś miały zostać wcielone do Królestwa Polskiego.
To ostatnie było naturalnie wyrazem ambicji panów polskich, którym marzyło się przejmowanie majątków na rozległych obszarach. Ale nie była to prosta inkorporacja, lecz jak przekonuje profesor Wacław Uruszczak, Wielkie Księstwo było nadal odrębnym podmiotem, ale podległym władzy polskiego króla. Był to dopiero początek budowania wspólnej polsko-litewskiej potęgi. Utrzymanie Unii okazało się jednak nie lada wyzwaniem, a ustabilizowanie sytuacji na Litwie dużo trudniejsze niż to się mogło wydawać. Niemniej Polska i Litwa dokonały potężnego zwrotu w swoich dziejach. Jeszcze kilka lat wcześniej Litwini w okrutny sposób pustoszyli polskie ziemie. Dokonywali rzezi, mordów, gwałtów i porwań, a mimo to polskie elity postanowiły odłożyć niedawne krzywdy i uprzedzenia na bok i w imię polskiej racji stanu uczynić z Litwinów nie tylko sojuszników, lecz potencjalnych twórców nowego organizmu państwowego. I choć wzajemna nieufność istniała jeszcze długo, to podjęty wysiłek pojednania przyniósł oczekiwane rezultaty. Sojusz Polski i Litwy był jak małżeństwo z rozsądku, które przyniosło jednak wiele profitów. Jeżeli tak jak my jesteście miłośnikami polsko-litewskiego imperium, to zapraszamy do sklepu Wokulskiego, gdzie znajdziecie unikalne produkty nawiązujące do tej tematyki. Z kodem Litwa uzyskacie dwadzieścia procent rabatu. Udanych zakupów i do zobaczenia wkrótce.